Słuchajcie, zaraz się rozpoczyna słynne spotkanie. Jestem bardzo ciekawa, kto to będzie. Czy to będą mili, sympatyczni ludzie, czy być może nie. Oby byli bardzo, bardzo mili. No to co, idę zobaczyć. Na razie.
My bierzemy wciąż udział w wielu licytacjach na fundację Nie Jesteś Sam.
Oczywiście Omena mi się podoba jak najbardziej.
Omena w końcu to wielka gwiazda, więc no musi być jakikolwiek szum.
Pierwszy raz wyłączone będę miał telefony komórkowe.
Omenę kojarzę głównie z prognozy pogody i za bardzo nie kojarzę jej z innych programów.
<laughs> Myślę, że w jakiś sposób e, nasza kolacja e, zbliży nas wszystkich, jakoś się zapoznamy. Okej, przyznaję się, przyznaję się, trochę się denerwuję.
No troszeczkę, no wiadomo, troszeczkę, bo to w zasadzie pierwszy raz przed kamera, kamerami, więc wiadomo, mały stresik jest.
Nie denerwuję się, spotkania nie. Bardziej kamer chyba. Żadnych pytań nie przygotowywałem. Całkowicie idziemy na żywioł.